Wyjaśnić raz na zawsze. Wodza kulaszczaków. Co tutaj jest w ogóle zrobione, jaki prawdomówny i tak dalej. Kulaszczaki przede wszystkim odsyłają do zdjęć. My mówimy, że to CGI, nieprawdziwe Photoshop. A czy to zdjęcie w ogóle jest prawdziwe? Popatrzcie na linię ręki. Czy to nie jest taki chamski Photoshop? Czy widać, popatrzcie na linię ręki i na to tło niebieskie po lewej. Że to się tak odcina. A gdzie jakiś tam certyfikat, czy tam inne zaświadczenie o przejściu szczepienia? Przecież inni, co to zrobili naprawdę, zapewniali taki dowód. A to co, sobie Photoshop wstawił, myśli, że jesteśmy jacyś głupi, tak jak twoi fanboye z IQ 87. Ci przytoczy dowód, że sami mówią, że mają w porywach 87 punktów IQ. Proszę. Tomasz Grygiel, Norma. Każdy test tak ma, że za nie musisz zapłacić, ale kiedyś znalazłem za darmo. Niestety miałem wynik 87. No, myślę, że fanboje tego guru kulaszczaków nie mają więcej. To absolutne porywy. Jak można uwierzyć w taki chamski Photoshop? Nie jesteście ślepi czy tacy głupi. No niestety. Niestety, ale... No. <laughs> Dzięki.